Właśnie wróciliśmy z grzybobrania. Nie ma jeszcze tych grzybów tak bardzo dużo, ale można znaleźć już przeróżne kanie, najszlachetniejsze borowiki. Taki śliczny, niewielki. Chcę właśnie zrobić farsz do pierogów z przeróżnych grzybów. Jeśli w lesie spotkacie kanie, to proszę Was, żebyście wybierali już te większe, zdecydowanie, żebyście łatwiej mogli poznać, jak wyglądają. Bo coraz więcej słyszę przypadków, że ludzie mylą kanie z muchomorami. Dla mnie jest to nie do przyjęcia. Jak można w ogóle pomylić kanie z muchomorem? To jest niesamowite. To jest genialny, przesmaczny grzyb. Do farszu zużyję mniej więcej pół kilograma grzybów i zrobię pyszne pierogi z różnymi grzybami. Tym razem kanie poświęcę również na pierogi, ponieważ blaszkowate grzyby dodają pierogom ostrości i warto je dodać właśnie do pierogów. Dodam też troszeczkę, troszeczkę maślaczków, są przepyszne grzyby, zajączki, przeważnie zajączki i podgrzybki. Życzę wszystkim naprawdę pełne kosze grzybów. Grzyby należy obczyścić solidnie, przepłukać pod bieżącą wodą. Ja w zasadzie robię to tak. Obczyszczam porządnie grzyby, kroję wszystko w kostkę i dopiero później płukam na durszlak. Ich młodziutkich grzybów nie potrzeba usuwać z ogonków tego nalotu, a spod grzybków można usunąć, bo on jest bardzo brązowy. Czyścimy grzyby mniej więcej tak. Ja zaraz pokażę, jak je kroję. Jeśli chodzi o kanie, ja tylko dlatego wzięłam na tej stopce, żeby kania mi się nie rozleciała. Wycinam lub wykręcam po prostu ten ogon, bo on jest niezjadliwy. Z niektórych trzeba zdjąć skórkę, tak jak z maślaków. O, nie jest to wdzięczna robota, ale maślak jest grzybem po prostu niesamowicie pysznym. Grzybki już mam wszystkie obrane. Zwyczajnie je po prostu kroję w taką kostkę, tak żeby były wyczuwalne w smaku. Tak wygląda krajanka z grzybów. Zobaczcie, jaki jest biały. Niesamowite, po prostu ser. Mniej więcej około pół kilograma trzeba grzybów na ten farsz. Co oprócz tego dwie cebulki, dwa czosnki, pieprz, sól i ze dwie łyżki bułki tartej. I to jest wszystko. Jakichś dodatkowych przypraw nie polecam. Wtedy pierogi są po prostu super. Bo grzyb musi smakować jak grzyb.
I to są wszystkie grzyby. Teraz grzybki musimy spłukać pod zimną wodą. Bez przesady, króciutko, bo i tak będziemy obgotowywać, a wodę będziemy odlewać. Opłukane grzybki wrzucam do garnka, zalewam wodą i wstawiam na palnik. Będę gotować około piętnastu minut maksymalnie. To są wszystko grzyby te pierwszego gatunku, świeżutkie. Jak troszeczkę się podgrzeją, ja mam ich tu dosyć dużo, więc wsypę płaską łyżkę soli. Jak obgotujemy, skurczą się co najmniej o połowę. Wbrew pozorom wcale tak dużo ich nie jest. Trzeba pilnować, bo grzyby mają bardzo dużo piany i po prostu jest moment, kiedy zaczynają kipieć i, i mamy wszystko dookoła tymi grzybami zapaprane. I z tej całej ilości zrobiła się jakaś jedna, druga, a może nawet mniej. Na niewielkiej ilości oleju, około dwóch, trzech łyżek. Cebulkę wrzucam w momencie, jak już tłuszcz jest rozgrzany. Jak już cebulka się troszeczkę przyrumieni, dodaję czosnek. Można osolić w trakcie, ona wtedy tak bardzo się nie przypala. Jeszcze tylko chwileczkę ją podsmażę z czosnkiem, żeby się czosnek nie przypalił. Osączone grzyby wkładam, one są jeszcze gorące, do miski. Dodaję cebulkę razem z czosnkiem. Teraz jeszcze spróbuję grzyby na słoność. Co prawda gotowałam je w osolonej wodzie. Muszę jednak dosolić. I troszeczkę pieprzu mielonego. Mieszam całość. Dodaję bułkę tartą. Wszystko jest jeszcze gorące. Ta bułka jest tylko po to, żeby po prostu farsz trzymał się w całości. Możecie dodać jajko, ale osobiście uważam, że to jest niepotrzebne. I jak widzicie, tego farszu mam taką samą ilość praktycznie jak y, mięsno-grzybowego, czyli ten przepis na trzy szklanki mąki do ciasta pierogowego będzie wystarczający. Zapraszam na ten przepis na ciasto pierogowe, podam w rogu ekranu, jest idealny do pierogów. Jeszcze raz spróbuję. Super. Koniecznie w sezonie polecam Wam zrobić właśnie pierogi z samych grzybów. Kiedy farsz już gotowy, możemy zabierać się za robienie pierogów.
Przepis na ciasto do pierogów podam w rogu ekranu. To jest porcja z trzech szklanek mąki. Trzymam go pod przykryciem, żeby mi nie wysychało. I wałkuję placuszki. Mniej więcej takie, żeby miały owalny kształt. Wtedy o wiele łatwiej te pierogi jest formować. I teraz nabieram farsz. Najpierw sklejamy, a później formujemy. Pierożki z grzybami w sezonie. Fantastyczna sprawa. Sklejamy i formujemy. Staramy się, żeby nie podeszedł tutaj żaden kawałeczek z grzybka czy cebulki. W międzyczasie nastawiamy sobie wodę. Solimy ją na cztery litry około płaskiej łyżki soli i dodajemy z jedną łyżkę oleju jeszcze też do wody, żeby nam pierogi nie przyklejały się do dna. Placuszek na pierogi bierzemy zawsze od tej strony, od strony blatu, żeby on był bardziej wilgotny, wtedy się łatwiej przykleja. Gotujemy pierogi od momentu zagotowania około pół minuty i gotowe.
Tym razem zrobiłam okrasę z cebulki, kurkumy, ciut bazylii i troszeczkę oliwy z oliwek. Podsmażałam na normalnym oleju, a później dodałam jeszcze troszeczkę oliwy z oliwek. Takie pierogi możecie przetrzymywać w lodówce koło kilku dni, a w zamrażalniku koło dwóch tygodni. Po prostu pyszne. Polecam, subskrybujcie, komentujcie.